Siema, dlaczego usunąłem ten poprzedni film, szesnasty odcinek? Dlatego, że nie do końca byłem z niego zadowolony, zapomniałem powycinać, a po drugie miał słabo średnio z czasem oglądania. Dlatego usunąłem ten film, obecnie jest na niepubliczny oraz potrzebuję waszej pomocy. Obejrzcie film do końca, możecie jak najwięcej skomentować i zostawić łapę w górę i napisać w komentarzu hashtag reupload i przypnę serduszko.
Dzisiaj będziemy ocenianie kanału Wujo. Pamiętajcie sobie z i łapeczce górze, bo lecimy po dwa tysiące subów, niewiele brakuje. I przejdźmy do filmu Wujo. dziewięćset osiemnaście subów i czterdzieści pięć filmów i siedemdziesiąt sześć tysięcy wyświetleń. No to sprawdźmy pierwszy film. Jak zacząć, jak zacząć grać na anarchii kropka G G i jak zarobić pierwsze sto tysięcy. A widzę... Dobra, nieważne.
Siema, z tej strony Wujo, witam was w kolejnym odcinku na
Fajny montaż, lepszy ode mnie, cztery shortsy.
Anarchii G G, w którym to pokażę wam, jak zacząć grać na Lifesteal
I chyba montowałaś albo w CapCucie, albo Adobe Premiere, nieważne.
i jak zarobić pierwsze
Oraz masz fajny awatar i na fajny banner. No, no, nad nie jest aż tak źle. Nad jest, nie wiem, czy można tak zdecydować.
sto ka.
Oraz polecam ci w tle dawać, ale tak, ale tak sobie radzić lepiej.
Także bez przedłużenia zrobisz to, to jest konto, nie? No i na pierwszą godzinkę wchodzimy tutaj, tu. Załóżmy, że macie pewnie tutaj, także sklep, następnie odbieracie sobie.
Fajne. Dobra, przejdźmy do drugiego filmu. Tepną się do nas S.
Siema, siema, z tej strony Wujo, witam was w kolejnym ten film. Chodzi o jedną
E, prawa autorskie, ale ja nie będę mógł zarabiać na filmie. Pora, pora, jak być akustyczny. Pozdrawiam. Oraz fajny film. Czekaj, sprawdzamy, czy...
Ja.
Jak coś, to ja nie będę wydłużał filmu, bo zanudzam was tylko. Przejdźmy do najstarszego filmu. Losowanie dwadzieścia milionów. Kontent, kontent dla rapy.
Siema, siema.
Kiedyś był popularny, ale te wycieki czy inne duperele. Niestety rapy kropka p l upadł wraz z zasięgi innych twórców. Tych właścicieli rapy, jak coś nie i uderzyć w markę.
Kolejny film jest jeszcze przed startem filmu. Siema, siema, z tej strony
Oraz wiem, że chyba nadużyłaś czcionkę Bungee, a, a pewnie się zapytacie skąd, skąd wie co to za czcionka, to ja siedzę trochę, siedziałem kiedyś trochę w kawę.
Wujo, dzisiaj kolejny film skrypt.
I widzę, że nadal jesteś energiczny lepiej niż ja, dlatego że ja już próbuję. Zobaczmy najpopularniejszy film. YouTuberzy oceniają naszą budowlę na anarchii. Widział dziś ten film.
YouTuberzy będą oceniać moją butuberę.
Coś?
Udat, niezły kola. Może nie kola. Nawet nie wiem jakim cudem z Dexim, że Dexsi to nagrał. O kurde, dałem ci łapeczkę w górę.
To jest.
U, znam ten filmik, oceniał tutaj Dexsi.
No. Ej, wiecie, co jest najgorsze? Że wam to że ktoś
Tutaj trąba powietrzna. I tu tutaj CPotworek, nieważne. A przejdźmy do shortsów. Uuu, jak dużo, trochę dużo.
Siema, siema, z tej strony wiecie, pokażę wam, jak zarabiać na rapy kropka
A pierwszy short zrobił sto siedemdziesiąt pięć wyświetleń, nie jest tak źle.
Minecraft, ale nie mogę dotknąć koloru zielonego.
Młody się stara, a czternaście łapek, a zaledwie ma siedemdziesiąt wyświetleń, nie jest tak źle. Wow, najpopularniejszy shorts trzy tysiące trzysta, dzień drugi, otwierania codziennych skrzynek.
Dzień drugi otwierania codziennie.
Fajny montaż, pokunać się subuje, a karta społeczność, ostatni post dwa tygodnie temu. Oraz widzowie, wpadnijcie na jego kanał i wbijcie mu te tysiąc subów. On musi te tysiąc subów dostać. A sprawdźmy. A, dobra, nieważne. To możemy już kończyć film. Pamiętajcie, pamiętajcie o sobie zwanej łapce górze, polecimy po dwa tysiące subów, niewiele brakuje. No i